Maj dwa tysiące dwudziesty piąty, zadanie ósme. Dokończ zdanie. Dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od minus dwa oraz różnej od zera wartość wyrażenia jest równa. Na samym początku przepiszmy sobie nasze wyrażenie. Możemy sobie na górze, tutaj w liczniku, wyłączyć x przed nawias. Na dole tutaj możemy zwinąć wzór skróconego mnożenia w mianowniku, w pierwszym ułamku, czyli to będzie x plus dwa do kwadratu razy x plus dwa przez x. To i to nam się skróci, to i to nam się skróci, czyli zostanie na górze tylko to x plus jeden i na dole zostaje nam sam x plus dwa i widzimy, że mamy taką odpowiedź i jest to odpowiedź.